Nie był wysłany, nie ma wyroku.
Nie był. Ty, no
Czyli może on porwał.
Porwał ktoś i mówi, że jeżeli w ciągu 15 minut nie przyniesiemy czyjejś
A to jak stąd wyszedł?
No teoretycznie nie wyszedł, to praktycznie wiesz, jak się tulają do kratny.
głowy, to jego głowa spadnie.
Chyba że tu kadet stał i tego zrobił, kazał mu otworzyć celę.
Znaczy nie, ja wam coś powiem, patrzcie. Patrzcie, ale nie będę tego wykorzystywał, bo fajnie to zrobił. Widzicie tam nogi?
Powiedział, że jak coś mu zrobicie, to wszyscy stracicie głowy.
Widzicie tam nogi?
Powiedz tylko, czy napastnik ma coś czerwonego na buzi i powiedz po prostu cokolwiek na tym radiu. Nawet dotknij gruszkę.
10-3.
Jebany się w ścianie schował.
I kodem policyjnym w kanał.
Dobra, co jest?
I teraz
No był Rudolf Bundy na celach i nagle zniknął.
On tutaj był, kiedy ja wysyłam jego kolegę.
No, ale już go nie ma. Ktoś go musiał wynieść, jakiegoś korumpa mamy.
Dobra, ktoś tutaj powiedział, że widział, jak